Witam Państwa bardzo serdecznie. Z racji 85. rocznicy wybuchu II wojny światowej opowiem Państwu o tym, jak rzeczywiście wyglądała obrona Westerplatte i kto nią kierował. To historia, w której mit majora Henryka Sucharskiego zwyciężył z prawdą kapitana Franciszka Dąbrowskiego. Dowiecie się, dlaczego tak się stało. Jeśli spodoba się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję. A złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, a także pan Patryk Krupiński. Było letnie popołudnie 1951 roku, gdy Arnold Mostowicz, redaktor naczelny Gazety Krakowskiej, zadzwonił do dowódcy Krakowskiego Okręgu Wojskowego, generała Bolesława Kieniewicza. Był to sowiecki generał, jakich wtedy w polskiej armii było wielu. Mostowicz przedstawił Kieniewiczowi tragiczną sytuację kapitana Franciszka Dąbrowskiego, który został bez pracy i mieszkania. Mostowicz poprosił Kieniewicza o pomoc w tej sprawie. Generał sytuację kapitana Dąbrowskiego skwitował krótko. Ot swołocz, swołocz. Miał oczywiście na myśli tych, którzy zwolnili z pracy kapitana Dąbrowskiego. Po czym Kieniewicz polecił swojej sekretarce, aby jutro rano stawiła się u niego żona kapitana Dąbrowskiego. Ten ostatni, jako chory na otwartą gruźlicę, nie był bowiem pożądanym gościem. I tak rzeczywiście się stało. Żona kapitana Dąbrowskiego usłyszała od Kieniewicza, że mąż otrzyma kiosk z gazetami w najlepszym punkcie Krakowa, na Plantach. Jak się potem okazało, ten kiosk znacząco poprawił sytuację Dąbrowskiego, bo zarabiał w nim więcej niż na etacie kasjera w klubie książki i prasy, z którego go zwolniono. Kapitan Franciszek Dąbrowski jest jednym z tych, o których zapomniała polska historia. A to on dowodził obroną Westerplatte we wrześniu 1939 roku, a nie major Henryk Sucharski.
Po wojnie Dąbrowski ciężko chorował i żył w absolutnej nędzy. Pomógł mu dopiero sowiecki generał, którego interwencja zapewniła Dąbrowskiemu pracę. I było to w czasach stalinowskiej Polski. To paradoks naszej historii. Franciszek Dąbrowski urodził się w 1904 roku w Budapeszcie. Służył tam jego ojciec Romuald, wówczas oficer austro-węgierskiej armii, a potem generał przedwojennej Polski. Jego żoną była Węgierka Katalina Simenfalvi. Nic dziwnego, że już w dzieciństwie Franciszek Dąbrowski marzył o karierze wojskowej. Rodzina Dąbrowskich miała zresztą znakomite tradycje wojskowe. Pradziadek Franciszka, generał Jan Henryk Dąbrowski, był uczestnikiem insurekcji kościuszkowskiej z 1794 roku i dowódcą Legionów Polskich we Włoszech. To właśnie dlatego, mając zaledwie 14 lat, Franciszek Dąbrowski wstąpił do szkoły podchorążych piechoty w Krakowie. Potem kształcił się w Korpusie Kadetów nr 1 we Lwowie. W 1923 roku awansowano go na podporucznika i skierowano do służby w III Pułku Strzelców Podhalańskich w Bielsku. Następnie pełnił służbę w batalionie szkolnym podchorążych piechoty w Biedrusku, a potem w 32. Pułku Strzelców Kaniowskich w Kaliszu. W grudniu 1937 roku Dąbrowskiego przeniesiono do wojskowej składnicy tranzytowej na Westerplatte, położonej u wejścia do portu gdańskiego. Dowodził nią wówczas major Stefan Fabiszewski, który, jak podkreśla w swoich wspomnieniach, miał rzadki przywilej dobierania sobie współpracowników i, jak zaznacza, dobierał sobie najlepszych spośród najlepszych. I w taki właśnie sposób Fabiszewski wybrał Franciszka Dąbrowskiego, w opinii służbowej którego napisano, że jest oficerem oddającym duszę swemu zawodowi. Ale dowódcą strażnicy na Westerplatte przed wybuchem wojny został major Henryk Sucharski. Na wypadek wojny z Niemcami miała ona bronić się przez kilka godzin. Tak przynajmniej było w planach.
O godzinie 4:45 1 września 1939 roku artyleria niemieckiego pancernika Schleswig-Holstein rozpoczęła ostrzał Westerplatte, chcąc w ten sposób otworzyć drogę niemieckiej piechocie do ataku. Ta ostatnia wkrótce po tym ostrzale rozpoczęła natarcie, ale natrafiła na zacięty opór obrońców. Następnego dnia Niemcy postanowili zniszczyć Westerplatte z powietrza. Prawie 60 niemieckich bombowców nurkujących bombardowało składnicę przez ponad pół godziny, niszcząc wartownię i koszary. Pod wpływem tego nalotu dowódca składnicy, major Sucharski, doznał załamania nerwowego i nakazał wywieszenie białej flagi na dachu koszar. Gdy dowiedział się o tym, kapitan Dąbrowski nakazał zdjąć białą flagę i zakomunikował Sucharskiemu, że nie ma mowy o żadnej kapitulacji. Sucharski zareagował na to wzburzeniem, które przerodziło się w atak epilepsji. Wezwano lekarza składnicy kapitana Słabego, który zaaplikował Sucharskiemu środki uspokajające i przywiązał go do łóżka. Od tamtej pory obroną Westerplatte kierował już Dąbrowski. Ale Sucharski nie był jedynym, który po tym nalocie doznał załamania nerwowego. Czterej inni żołnierze składnicy również tego doznali i odmówili walki. Zostali rozstrzelani i pospiesznie pogrzebani. Ich zwłoki znaleźli później Niemcy. Powstaje jednak pytanie, czy doszło do tego z rozkazu kapitana Dąbrowskiego. Nie mamy na to odpowiedzi. Major Fabiszewski uważał go za najlepszego spośród najlepszych, który jest przygotowany do dowodzenia w każdych warunkach bojowych. Dąbrowski był też człowiekiem honoru i wielkiego patriotyzmu, który zawsze dbał o swoich żołnierzy. Jest więc mało prawdopodobne, aby taki rozkaz wydał. Znacznie bardziej prawdopodobne jest to, że ci żołnierze zostali rozstrzelani przez swoich kolegów i ten fakt ukryli przed dowódcą. Ale tego przesądzić się już nie da. W każdym razie beznadziejna obrona Westerplatte trwała przez tydzień. 7 września 1939 roku doszło do odprawy oficerów, którą poprowadził już major Sucharski. Część oficerów podzieliła zdanie Sucharskiego, aby kapitulować, bo szans na odsiecz nie ma.
Dąbrowski w proteście przeciwko tej decyzji opuścił odprawę, trzaskając drzwiami. W rezultacie tego na polecenie Sucharskiego ponownie wywieszono białą flagę i niebawem doszło do spotkania obu stron, a potem zaczęło się składanie broni przez obrońców. Gdy szli już do niewoli, Dąbrowski pokazał im orła, który pomimo takich bombardowań był nietknięty i rzekł do nich: patrzcie chłopcy, nasz orzeł jest nietknięty, żyje. A potem jeszcze dodał: to i Polska będzie żyła. Dąbrowski trafił do obozu jenieckiego w Woldenbergu. Tam zachorował na gruźlicę, z którą musiał zmagać się po wojnie. Gdy po zakończeniu wojny powrócił do Polski, zgłosił się do wojska. Przydzielono go do samodzielnego batalionu morskiego w Gdańsku Nowym Porcie. Z okien swoich koszar widział Westerplatte. W opinii służbowej Dąbrowskiego z 5 lutego 1946 roku zapisano, że ma negatywny stosunek do rządu i jego polityki, ale jest fachowcem i ma autorytet wśród żołnierzy. Trudno więc było go nie awansować. Już jako komandor porucznik został komendantem Centrum Wyszkolenia Kadr Marynarki Wojennej w Ustce. Stamtąd przeniesiono go do biura dowódcy Marynarki Wojennej w Gdyni. Ale w 1950 roku z uwagi na pogarszający się coraz bardziej stan zdrowia odszedł z wojska. Wyjechał wówczas do sanatorium w Otwocku. To uratowało go przed represjami, jakie zaczęły się wtedy w dowództwie Marynarki Wojennej. W 1951 roku przeniósł się wraz z rodziną do Krakowa, gdzie mieszkali jego teściowie. Nie mógł znaleźć żadnej pracy. Nie pomogło mu w tym nawet jego członkostwo w PZPR, z której zresztą niebawem został wyrzucony. Przez jakiś czas pracował jako kasjer w krakowskim klubie książki i prasy, ale szybko go zwolniono, uznając, że może przynieść szkodę socjalistycznemu ustrojowi. Dąbrowski zajął się wtedy szyciem kapci dla jednej ze spółdzielni. To zajęcie było dla niego prawdziwym dramatem. Nie dość, że zarabiał grosze i żył w nędzy, to czuł się osobiście poniżony, a do tego jeszcze chorował na gruźlicę.
Dopiero interwencja generała Kieniewicza nieco poprawiła jego sytuację. Dostał kiosk przy ulicy Podwale, w którym sprzedawał gazety. Po jakimś czasie otrzymał również maleńkie dwupokojowe mieszkanie, które nie miało jednak kuchni i łazienki. Ale w środowisku Westerplatczyków był autorytetem. Pisali do niego listy z prośbą o interwencję w różnych sprawach. Żaden z nich nigdy nie mówił o tym, że to Dąbrowski kierował obroną Westerplatte, a nie major Sucharski, który stał się symbolem tej obrony. Zresztą nigdy nie mówił o tym sam Dąbrowski, nawet wtedy, gdy zaczęto zapraszać go na prelekcje poświęcone obronie Westerplatte. Było tak dlatego, że oficerowie z Westerplatte jeszcze przed kapitulacją złożyli przysięgę, że nie powiedzą nikomu o tym, że Sucharski drugiego dnia kompletnie załamał się i nie był w stanie dowodzić. Prawda wyszła na jaw dopiero w 1993 roku, gdy dziennikarz Janusz Rożko napisał tekst o tym, jak rzeczywiście wyglądała obrona Westerplatte. Powołał się przy tym na rozmowę z samym Dąbrowskim, który w 1958 roku miał mu opowiedzieć historię białej flagi wywieszonej na polecenie Sucharskiego w drugim dniu obrony. Dąbrowski zobowiązał jednak dziennikarza do zachowania tego w tajemnicy. Ale po 30 latach Rożko uznał, że prawda jest najważniejsza i podzielił się nią z czytelnikami. A wtedy rozpętała się medialna burza. Zarzucono dziennikarzowi dyskredytowanie majora Sucharskiego. Dostało się też Dąbrowskiemu, któremu zarzucono, że chciał zająć miejsce majora Sucharskiego. Do dyskusji włączyli się inni Westerplatczycy, powoli odsłaniając prawdę o tym, jak rzeczywiście było. Stało się wtedy jasne, że obrona Westerplatte nie wyglądała tak, jak opisał ją w swojej książce Melchior Wańkowicz, którą napisał po rozmowach z Sucharskim we Włoszech w 1945 roku. Tyle tylko, że nie wszyscy byli gotowi tą prawdę przyjąć. Gdy w 2008 roku zaczęto realizować film Tajemnica Westerplatte, dyskusja o przebiegu obrony Westerplatte zaczęła się na nowo.
W jej rezultacie zmieniono scenariusz filmu tak, aby zachować kompromis pomiędzy legendą majora Sucharskiego i prawdą kapitana Dąbrowskiego. Ten pierwszy w filmie próbuje ocalić podkomendnych, ten drugi gotów jest posłać ich na śmierć. I każdy z nich ma swoje racje. Wielka szkoda, że tak się stało, bo można było wreszcie pokazać całą prawdę o tym, jak rzeczywiście wyglądała obrona Westerplatte. Kapitan Franciszek Dąbrowski na nią zasługuje. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago oraz pan Patryk Krupiński, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Wojciech Trojan, Piotr Jaskiernia, Piotr Leńczewski oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S.A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty, klikając Podziękuj, a także cyklicznych wpłat, klikając Wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.